Cześć wszystkim! A może zaczniemy się witać w jakiś inny sposób, żeby wiecie, nie było tak nudno, więc powiem buongiorno a tutti. Mimo że dzisiaj średnia pogoda nie jest tak pięknie, jak było kilka dni temu, no ale mimo wszystko nie pada, więc jest ok. Ja już jestem w drodze, bo muszę załatwić dzisiaj ostatnie sprawy, bo w ten weekend będziemy mieli komunię i bierzmowanie, ale o tym troszeczkę później opowiem Wam właśnie, jak to wszystko wygląda we Włoszech. Zrobimy sobie nowe paznokcie, bo muszę wreszcie zrobić sobie jakiś taki spokojniejszy kolor. Jeszcze nie wiem do końca, co ubiorę, bo czekałam na paczkę, która niestety nie dotarła i na bierzmowanie właśnie miałam ubrać coś, co miało być w tej paczce, ale niestety nie dotarło, więc będę musiała wykombinować coś nowego. Może zrobimy jakiś try on i powiecie mi, to znaczy Wy już oglądniecie w niedzielę tego vloga, więc już będę po komunii i po bierzmowaniu, ale jestem ciekawa, czy wybierzecie te same stylizacje, które ja. Dzisiaj Wam je pokażę, trochę później zrobimy taką przymierzajkę i tyle. Zaczynamy vloga. Dojechałam do Adro i nigdy Wam nie mówiłam, że tutaj w Adro jest takie piękne sanktuarium. Naprawdę bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać na mszę i na spowiedź, aczkolwiek teraz już jesteśmy wszyscy po spowiedzi. Ale tutaj naprawdę warto przyjechać. Bardzo fajne msze, bardzo fajny kościół. I tutaj koło tego kościoła jest właśnie taki sklepik z pamiątkami, upominkami. Takimi, wiecie, jak krzyże, różańce, książeczki. Mam nadzieję, że będę mogła coś nagrać. Malutki sklepik i chciałam tam właśnie kupić takie dodatki do naszych bombonier, które zresztą zaraz Wam pokażę, które zrobiłam. Dlatego właśnie tutaj przyjechałam, żeby tutaj dokupić coś do tych upominków dla gości. Tak to wygląda. Wchodzimy. Buongiorno. A to ty bierzesz kartkę najpierw?
Faccio la prossima volta.
Trzeba wziąć pamiątkę mu jakąś, żeby taką siateczkę, żeby bo tam włożę pieniądze potem wszystko razem.
Non riesco. Non ho preso niente perché non riesco a trovare la... Cosa ti devo?
A nie chcę.
No a ja bym chciała... Dobra, to ty już tam za później idź na...
Pomóż mi, bo ja polecę do kościoła.
Ale co ty byś chciała?
Bo ja tylko chciałabym jeszcze jakąś pamiątkę tej pierwszej komunii mu.
Widzicie, są takie... No naprawdę ładnie to tu jest. Ja myślę, że takie coś też dla Gabriele. Tu już dostał kiedyś z modlitwą takie obrazki.
Allora, incenso, aspetti che vado a vedere se
Różańce. Tutaj macie też ceny. Widzicie, dziesiątka różańca. Czy tutaj wewnątrz będzie krzyż? O, bardzo ładnie zrobiony, taki pleciony. Albo myślałam też o
dovrebbero arrivare.
In ceramica.
Są tutaj też takie łańcuszki. Zobaczcie, bardzo ładnie one wyglądają. Tylko 5 euro za taki łańcuszek. Też bardzo fajna rzecz.
Ecco, esatto.
No coś takiego kupię właśnie wszystkim gościom, żeby dodać.
Allora, questo qui noi abbiamo, che noi oggi non abbiamo, è come una coppetta.
Albo żeby włożyli sobie takie święcone do portfela, albo nosili przy sobie.
Coppetta in ceramica con
Tutaj jest napisane, że to jest produkt robiony ręcznie z drzewa oliwnego, stworzony przez siostry Clarisse di Albano. Więc myślę, że to jest właśnie to.
che l'ho già ordinato e molto probabilmente non mi arriverà, quindi lo voglio sentire e vedere.
To też by było bardzo fajne, bo to ma być tylko dodatek. Też coś takiego, widzicie, tu pierwsza komunia,
Comunque era già in ordine. Ok, salve.
symbol wiary. Tak prezentują się bombonierę. Widzicie, to jest paczka, tak pół kilo konfetti tutaj mamy w środku, pół kilo cukierków. Zdecydowaliśmy się w tym roku właśnie na coś takiego ze względu na to, że no nie wiadomo nigdy co kupić. Ludzie często dostają jakieś takie obrazki, zdjęcia, to jest akurat dla gości. Takie dodatkowe mamy kilka. Gdyby, wiecie, jakiś sąsiad przyszedł, to się daje tylko taki mały upominek. Na komunię Anastazji wybraliśmy aniołka Tun, ale w tym roku stwierdziliśmy, że konfetti lubią wszyscy. To nie jest cukierek, który kupuje się, to nie są raczej słodkości, które kupuje się samodzielnie, ze względu na to, że też dużo kosztują, bo tak od 20 do nawet 100 euro za kilo, w zależności od rodzaju, więc myślę, że tego typu bomboniera będzie fajna. I do tego postanowiłam dać taką pamiątkę właśnie, medalik z modlitwą, by ich chroniła, każdy sobie włoży albo do portfela, albo w aucie będzie trzymał. Przynajmniej wiem, że takie coś na pewno zużyją. Więc to jest bomboniera, którą wybraliśmy. Sama zapakowałam to wszystko. Zamówiłam sobie opakowania, zamówiłam sobie konfetti, jechałam po konfetti i wszystko zrobiłam sama. Bo jak byłam w sklepach, to widziałam przeróżne, ale po prostu były dużo mniejsze. Mało kiedy robią aż tak duże, to znaczy robią, ale kosztują bardzo dużo. Wychodziło to trochę taniej, żeby kupić wstążki, żeby kupić konfetti, opakowanie zrobić sobie samemu, a to przecież nie ma żadnej w tym filozofii. Także konfetti są, a teraz czas na paznokcie, bo no proszę się o to i to bardzo. Nieładnie wyglądają. To jest hybrydka 4-tygodniowa. Aż wstyd, ale czekałam właśnie tak specjalnie pod komunię, żeby były idealne na komunię i na bierzmowanie. Stylówka na dziś bardzo wygodna. Tu mamy dżinsy z Pull&Bear. Bardzo je lubię, świetnie leżą tutaj, świetnie leżą z tyłu.
Wysoki stan, ale nie też taki bardzo, no idealne są, naprawdę jestem zadowolona z zakupu, tym bardziej, że one nie były drogie i do tego sweterek z Zary. Zaraz Wam zresztą pokażę, co upolowałam nowego w Zarze i może też zerkniemy na stylizację na komunię i na bierzmowanie. Zaczniemy od dwóch rzeczy, które kupiłam sobie i Anastazji. Jej pod sukienkę, którą ubierze na komunię. Taki sweterek w Zarze, nowa kolekcja, bardzo fajne te dodatki, guziczki. On jest też krótki, więc fajnie do tej sukienki będzie wyglądał. Nie kosztował dużo, 33 euro, nie było XS-ki, była tylko S-ka. Jakby Was interesował, to łapcie tutaj kodzik z bliska, bo później zawsze zapominam zapisać. I mogłoby to być jako komplet, ale my to wybrałyśmy pod dwie różne stylizacje. W sobotę ubierze co innego, takie szara spódniczka, spodenki i do tego ubierze właśnie tą bluzkę. Ona już jest tutaj dłuższa, nie jest taka króciutka jak sweterek, z krótszym rękawkiem. Ona była trochę tańsza, 30 euro, tutaj też nie było XS, jest tylko S-ka. I tutaj macie kodzik. Bardzo fajnie to leży, bardzo fajny taki milusi materiał. Więc też na pewno zużyjemy obydwie, nie tylko na okazję właśnie komunii czy bierzmowania, ale też na inne okazje. Kolejną rzecz, którą upolowałam w Zarze, to oczywiście mój bazikowy sweterek, czyli ten, który mam dzisiaj na sobie, tylko w paski. Kupiłam sobie w takim pięknym granacie. On jest genialny. To jest po prostu coś, co warto mieć w szafie. Taki basic, 26 euro, są różne rozmiary. Kupiła sobie też moja mama w dwóch kolorach, bo lubimy obydwie. Do wszystkiego możemy taki golf ubrać. Jeszcze upolowałam taką marynarkę. Chciałam taką marynarkę od dawna, zresztą zaraz Wam ją przymierzę i pokażę Wam, jak w niej wyglądam. Tutaj była też XS dostępna, właśnie wzięłam sobie XS. Tutaj niestety zdarta jest cena w euro, ale tutaj macie kodzik, gdyby Was interesował. Czekajcie, pokażę Wam, jak ona wygląda. Tak się prezentuje, co prawda nie do takiego spodu w paski, bo to absolutnie nie pasuje razem. Na przykład do jeansów, do jakiegoś fajnego sweterka pod spodem czy koszuli i na górę właśnie taką marynarkę. Wygląda to, wydaje mi się, super, ale taką marynarkę też możemy ubrać do czegoś bardzo eleganckiego, w zależności jaką stylówkę chcemy uzyskać. Od dawna chciałam tego typu marynarkę. Podoba mi się to, że ona jest tutaj krótsza. Ona też będzie fajnie właśnie przez to wyglądała do jakiejś spódnicy, sukienki. Podobały mi się też te dodatki tutaj, te guziczki. Ogólnie fajny zakup. Dajcie znać, czy Wam się podoba. To jest też coś, co wydaje mi się warto mieć w szafie, bo możemy ją wykorzystać, taką marynarkę, do wielu stylizacji. Pierwsza propozycja to sukienka, którą mam już od bardzo, bardzo dawna. Będzie chyba z 10 lat.
No, będzie z 10 lat, bo Gabriele był malutki. I tutaj mamy sukienkę, kolekcję Daniele Alessandrini. Bardzo fajna jakość. Wełniana spódnica w kratkę. To jest taki kolor petrolio. Bardzo obcisła spódnica, ale nie jest krótka, więc nas tutaj nie krępuje. I do tego jest już wszyta tutaj koszula. Bardzo lubię tą sukienkę, rzadko ją ubieram, bo ona jest taka, no, odświętna. Więc ubieram ją zazwyczaj właśnie na święta, czy na jakąś bardzo elegancką kolację, ale myślę, że na bierzmowanie byłaby fajna. Ja też zapomniałam całkowicie o tym, że ją mam. Przypomniało mi się teraz. Ona jest teraz do przeprasowania. Dajcie znać, co myślicie o niej, bo myślałam, że się tutaj w nią nie zmieszczę, bo no wiecie, dawno jej już nie mierzyłam, a wydaje mi się, a jednak wielkie zaskoczenie, pasuje dobrze i całkiem fajnie wygląda. Do tego musiałabym chyba ubrać takie szpileczki nude i rajstopy też w odcieniu takim cielistym. I mogłaby to być fajna propozycja. Na górę jakiś duży szal albo długi płaszcz i myślę, że robi swoje figurone. Tutaj z bliska możecie zobaczyć właśnie ten kolor. Bardzo podoba mi się tutaj to połączenie dwóch różnych materiałów, śliski, błyszczący i właśnie ciepła, matowa wełna. Myślę, że to mogłaby być fajna propozycja. A nawet na komunię, nie tylko na bierzmowanie. Druga propozycja, jeśli chodzi o komunię, ale też, nie, tutaj tylko komunię, bo na bierzmowanie nie chciałabym iść tak ubrana. Komplet Flavio Castellani, ten komplet znacie, jeśli śledzicie mnie od dłuższego czasu. Jest to garnitur, który kupiłam na komunię Anastazji, który uwielbiam, super wykonany, bardzo fajne detale, wszystko bardzo fajnie leży. Do tego dobrałam jedwabną koszulę, obcisłe spodnie, które też fajnie leżą, według mnie też taka wersja bardzo elegancka. I do tego szpilki nude, to akurat szpilki, które też mam od dłuższego czasu, od Komunii Anastazji, od Nero Giardini. Bardzo wygodne, fajne, nawet jeśli będzie padał deszcz, to dam radę w nich chodzić. I to była propozycja właśnie, którą miałam w głowie na komunię, bo jasny kolor nas tutaj odmładza, nam daje światło, więc wydaje mi się, że to jest super propozycja właśnie na komunię i chyba przy tym zostanę. Marynarka też tu fajnie zakrywa, aczkolwiek jeśli będzie temperatura taka jak przez ostatnie dni, to znaczy nie jak było ciepło, tylko tak jak bardziej jak jest dziś, czyli mrzawo, chłodno, to na górę jeszcze ubiorę płaszcz. To jest taka propozycja, przy której chyba zostanę, aczkolwiek zaskoczył mnie bardzo ten komplet, który mierzyłam wcześniej.
Ale może tamten ubiorę na bierzmowanie, a ten na komunię. Jestem ciekawa, co Wy byście wybrali i kusi mnie, żeby opublikować ten film wcześniej, ale nie dam rady za wcześnie, bo dzisiaj go nagrywam, jutro już jest bierzmowanie, także nie zdążycie zagłosować, a szkoda. Kolejna propozycja to marynarka dłuższa, taka bardzo dopasowana, do tego skórzana spódnica dłuższa, która ma tutaj taki detal zamek z tyłu, który oczywiście możemy zapiąć. Do tego troszeczkę cieńsze rajstopy czarne, nie takie grube, nie takie kryjące, bo wydaje mi się, że będą wyglądały lepiej. I do tego szpilka z detalem czerwona podeszwa. I tutaj mamy granatowy tył też w tych szpilkach, więc oprócz takiego body, które mam tutaj pod spodem, czarne, oczywiście tutaj się nie będę rozbierała, bo na bierzmowanie idziemy tylko do kościoła. Mogłabym tutaj ubrać jakąś fajną chustę i mogłoby to też fajnie wyglądać, cała na czarno, ale też połączenie dwóch różnych materiałów. Mogłabym tutaj pod spód ubrać też czarny golf, mam z Zary właśnie czarny golf i też by to wyglądało bardzo elegancko, albo przywołać tutaj obcas i mam też granatową koszulę. Tu niby czarny z granatem nie powinno się łączyć, ale że w szpilka też jest czarno, właśnie granatowa, to połączenie też mogłoby być ciekawe. Aczkolwiek tutaj już te połączenie tych dwóch podobnych materiałów, no nie bardzo. Skóra z jedwabiem, no w różnych odcieniach wydaje mi się, że nie wygląda zbyt ciekawie. Także albo to body z Zary, albo właśnie ten golf wyglądałby ciekawie. Do tego czarna torebeczka, szpilki są i też myślę, że jest to stylizacja bardzo wygodna i elegancka. I ostatnia propozycja to właśnie ten golf z Zary. Do tego spódnica brązowa, która w tym roku będzie bardzo modna. I do tego buciki, które przywołują kolor spódnicy i ma też kolor czarny tutaj, więc też będzie to bardzo fajnie razem wyglądało. Przymierzmy to razem. No trochę ten odcień brązu jest inny, ale wydaje mi się, że to też mogłaby być fajna propozycja, albo mogłabym do tego ubrać niskie buty. Mam takie czarne. O, takie, które też do tej stylówki wyglądałyby na pewno ciekawie, bardziej na tak casual sportowo. Chciałam ubrać te szpilki, bo dawno ich nie noszę. Koko, jeśli tu będziesz stał tak centralnie przed, no to jak ja mogę ich pokazać? Teraz musisz mi tutaj...
Rozmowy wielkie przeprowadzać. Nie wiem, ta też stylizacja podoba mi się, bo czuję się w niej bardzo swobodnie. Do tego płaszcz dłuższy i też no, teraz będzie ziewał i dalej będzie tutaj przede mną stał. Tak, o, pięknie, dziękuję. No, pokażmy się tu, ale pokaż się z przodu może. Ta Ci się podoba najbardziej? Wybierasz tą? Do tego na przykład duże kolczyki albo łańcuszek taki dłuższy tutaj, żeby coś się też z przodu działo. Jestem bardzo ciekawa, którą stylówkę Wy byście wybrali na komunię i właśnie krezimę bierzmowanie. Dajcie znać w komentarzu, będę czytać, bo jestem bardzo ciekawa. Dobra, tak przeciągam w nieskończoność, ale czas zrobić sobie wreszcie te paznokcie, bo przecież takich nie mogę, no nie mogę pójść na komunię. I teraz Wam powiem kilka słów, jak wygląda komunia tutaj we Włoszech, bo nie wygląda to dokładnie tak samo jak u nas w Polsce. Nie chciałabym teraz, żeby pojawiła się lawina komentarzy, że nieprawda, co ty opowiadasz, w naszym regionie, w moim mieście, w mojej gminie jest tak jak u nas w Polsce. Możliwe, ja nie znam całych Włoch, każdego miasteczka, wszystkich tradycji. Mówię o tym, co sama zaobserwowałam, mieszkając we Włoszech, w tym regionie, w którym mieszkam, w tym miejscu, w którym mieszkam od prawie 20 lat. Więc myślę, że daje mi to prawo do tego, żeby się wypowiedzieć. W mojej okolicy, 10 km ode mnie, robi się komunię w maju, a u nas, tu gdzie mieszkam ja dokładnie w Iseo, robi się w październiku i to jest największy minus według mnie, jeden z większych minusów tego właśnie, jak wygląda tutaj komunia, bo październik to nie jest miesiąc, który według mnie odpowiada. No wiecie, dni są krótsze, zimniejsze, jest jakoś tak szaro, buro i ponure. Według mnie maj jest piękniejszym miesiącem, jeśli chodzi o takie świętowanie. Po drugie, od wielu lat, kiedyś tak nie było, ale od wielu lat nie używa się ubrań tak jak to było kiedyś, tej tuniki. Dzieci nie są ubrane całe na biało. Każdy może ubrać się jak chce i z czasem zrobiło się to takie bardzo, wiecie, bardzo na luzie. Może też ze względu na to, że dzieci tutaj w tej mojej okolicy, oczywiście powtarzam, podkreślam, idą do komunii i do bierzmowania w wieku... Gabriela ma 11 lat. To jest pierwsza klasa gimnazjum. Dzieci już są duże. Według mnie komunia fajnie, no, przeżywają inaczej, jak są młodsze.
Tak bardziej duchowo, ubranie na biało, odświętnie, to ma dla nich też takie bardzo duże duchowe znaczenie. W wieku 11 lat ubrani każdy jak chce. Wydaje mi się, że to traci tą swoją magię i później się dziwią właśnie, że dzieci, rodzice, ogólnie ludzie oddalają się od kościoła. Według mnie trzeba w nich zasiać taką wiarę właśnie od najmłodszych lat. I to jest jeden z takich momentów bardzo ważnych. Nie będę nagrywała na pewno tego, jak dzieci będą tutaj ubrane, ale pamiętam na komunii Anastazji byłam bardzo zaskoczona. Ona była nie ubrana cała na biało, ale miała taką sukieneczkę białą, przeplataną granatową nitką, nie wiem, czy pamiętacie. A bardzo dużo jej koleżanek byli ubrani cali na czarno, w dżinsy, sportowe buty, także uwierzcie mi, no jest ogromna różnica, bo jakby nie było u nas w Polsce, jest to taki dzień bardzo odświętny, dzieci są bardzo wystrojone, może to jest też minus dla niektórych, uważają, że to jest zbyt dużo, ale ja uważam, że jest w tym jakaś magia. A tutaj niestety jest to bardziej tak na luzie, za bardzo na luzie i dzieci też widać, że podchodzą do tego nie tak na poważnie i nie tak duchowo, jak może powinni. A teraz już dość takiego gadania. Zabieramy się za robienie paznokci. Minęła godzina i ja zrobiłam tylko jedną rękę. Druga jeszcze do zrobienia. Nie znoszę robić sama sobie paznokci, bo jestem, po prostu lubię, kiedy one są idealnie zrobione i postanowiłam zrobić sobie baby boomer. Robiłam to lewą ręką, także poczekam, aż zrobię sobie tą prawą, żeby Wam pokazać z bliska, żeby była taka idealna. Bo tutaj widzę małe defekty, ale to najwyżej spiłuję z góry jeszcze odrobinkę i zalejemy tak, żeby było idealnie. Z daleka wygląda genialnie, z bliska troszeczkę mniej. Na dzisiaj tyle. Skróciłam bardzo, bo były zbyt długie. No i widząc, że ubieram dwie różne stylizacje, różową albo czarną, wiecie, różne kolory, to takie nudziaki, takie baby boomer wydają mi się najlepsze. Ale muszę je jeszcze troszeczkę poprawić. Nie idealne, nie takie, jakbym chciała. Także na pewno to poprawimy. A teraz kończę i widzimy się w następnym vlogu.